Siema.
No hej!
Hej, gdzie jest Sara?
Właśnie.
O, jesteś.
Boże, jak dobrze, że udało mi się w końcu dołączyć.
A coś się stało?
Tak grałam sobie normalnie w Brookhaven, aż nagle wszyscy gracze zniknęli, zostałam sama na serwerze i po chwili zobaczyłam dziwną czarną postać. Napisał takie coś. Pożegnaj się z kontem. Nie było widać jego niku. Normalnie on był. Ale pokazywało mi, że jestem sama. Po chwili wyskoczył mi error, który oznaczał, że moje konto zostało zhakowane. Weszłam w Robloxa, jeszcze raz, i miałam konto. I to było dziwne. A potem próbowałam do was dołączyć. Nie dało się. Ale jakimś cudem dołączyłam.
O Boże.
Pożegnajcie się z kontem Sara Amelka, Bartek i Kuba.
Też to słyszeliście?
Tak. Skąd on zna bo nasze imiona?
Właśnie.
To się robi dziwne i mega podejrzane.
Może on se robi to z nas żarty?
Wątpię, ale to zobaczymy jutro.
Ej, bo ktoś mi się chyba na konto włamał.